Witam Was wszystkich. Właśnie zgłodniałem i sobie tak wrzuciłem w Google, gdzie mógłbym zjeść dobrego kebaba w okolicach, gdzie mieszkam, a więc Katy, Texas. I znalazłem takie miejsce, które się nazywa Kebab Time. Jest to food truck. I właśnie przyjechałem na miejsce. No i gdy przyjechałem na miejsce, patrzę, że tutaj tych food trucków jest troszkę więcej. Także można przyjechać i wybrać sobie też całkiem, całkiem inne jedzenie. No ale że ja mam dzisiaj smaka na kebaba, więc podejdziemy do tego food trucka i coś zobaczymy, co tam mi mogą zaoferować. Bo chętnie zjem, bo już dawno nie pamiętam, kiedy jadłem kebaba. Chyba w Polsce ostatnio. Tak to wygląda. Tu macie orders to go. Można zadzwonić i zamówić. A więc dostałem taki brzęczek, który wezwie mnie do tego, żeby odebrać zamówienie. Zamówiłem sobie shish kebab z beefa, bo ja osobiście lamy, a więc mięsa baraniny czy z owcy nie bardzo przepadam. Do tego wziąłem czarną sodę plus 15% typa, to wyszło mi gdzieś około 17 dolarów. Przy okazji ten pan, który tam, nie wiem, czy jest właścicielem, czy pracuje, zapytał się, skąd pochodzę, więc mówię, że z Polski, więc oczywiście zadałem to samo pytanie i się okazuje, że ten kebab robi oryginalny Turek, także liczę na to, że będzie bardzo dobry. <laughs> W Polsce Turcy się sprawdzają. Tutaj w moich okolicach, tak jak sprawdziłem na Google, który kebab wybrać, to ten miał najwyższe noty, więc mam nadzieję, że się nie zawiodę. No zobaczymy. Pogoda dzisiaj jest ładna, fajnie jest na świeżym powietrzu, więc myślę, że będę miał dobry apetyt. Tak naprawdę nie znam jeszcze Katy i okolic i Houston, także nie znam takich miejsc, gdzie miałbym takich pewniaków, gdzie lubiłbym się stołować, coś zjeść, ale myślę, że z czasem wszystko poznam, a przy okazji i Wam przedstawię. Tak wygląda porcja. Czas teraz się przekonam, czy najem się tym. Tak mięska mi się wydaje mało, ale może ja przesadzam. Ryżu oczywiście nie żałuję, suróweczka jest, a zaraz zobaczymy, jak to wszystko smakuje. Jest bardzo dobra surówka. Dwa rodzaje kapusty, jasna i czerwona. Do tego cebulka, trochę pomidorków. Biały sos jest o smaku garlikowym, czerwony jest bardziej spicy, a więc ostry, naprawdę ostry, ale nie skręca buzi, także jak dla mnie jest sam raz, bo jem ze smakiem. Drażnią mnie trochę muchy.
No ale na świeżym powietrzu to jest nieuniknione. Myślę, że wybrałem bardzo dobre miejsce. No mięso jest pyszne. Z tym sosem. Także przyznam, że dzisiaj zjem smaczny posiłek. No ja sobie powiem w ten sposób, że jak ktoś nie lubi przepłacać, a lubi dobre jedzenie, to w Teksasie food trucki polecam. Bo tutaj rządzą Meksyki, więc jak ktoś lubi meksykańskie jedzenie, no to nie ma lepszego miejsca niż Teksas, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone. Nie wiem, może Kalifornia, Arizona, New Mexico, nie wiem. Nie znam tych stanów, ale Teksas polecam. Natomiast jeśli chodzi o ten wybór kebaba, robi to oryginalny Turek, więc na pewno jest to dobre. W Polsce, jak pamiętam, początki kebabów to byli Turcy i robili najlepiej ze wszystkich. Bardzo mi smakował we Freiburgu w Niemczech, ale tam nie wiem, kto był właścicielem, co to byli za ludzie, ale też coś z arabska wyglądali. W Paryżu natomiast, jak jadłem, jak byłem kiedyś w Paryżu, to, bo ja zawsze w takich miejscach, jak wiem, że jest coś arabskiego, to lubię ten kebab albo shawarmę, to tam byli chyba z Libii. Ale powiem szczerze, że nie powiem, że był tragiczny w tym Paryżu, ale ja myślę, że w Polsce jest lepsze. No i tutaj też jest lepsze. Jak widać, bardzo mi to smakuje. Uszy się aż trzęsą. Nie zwracam na nic uwagę. Przepyszny, przepyszny kebabik. Jestem zadowolony. Kebab chodził już za mną parę dni, więc szukałem w Google odpowiedniego miejsca, bo mówię, nie znam tutaj okolic.
Czy się czuję najedzony? Bo już kończę. Nie jestem głodny, ale nie jestem też tak przesycony. A więc porcja jest dobra. Jak na mnie w sam raz.
Więc o tym punkcie powiem wszystko, co dobre. Jeśli ktoś będzie w pobliżu, zapraszam. Nazywa się Kebab Time. Tak jest. Widzicie, Kebab Time. Katy. Łatwo znajdziecie w Google, a w ten sposób GPS-em dojdziecie na miejsce. Teraz niezdrowe Pepsi, ale bardzo smaczne. Myślę, że będę częściej tu zaglądał. Daję ocenę dosyć pozytywną i wysoką. Także zapraszam Was do oglądania mojego kanału. Jeśli się Wam podoba, proszę o łapki w górę, o subskrypcję i komentarze. A teraz żegnam się z Wami i życzę miłego wieczoru, piękny niedzielne popołudnie.